Siemaneczko widzowie, z tej strony Godlike. Dzisiaj bierzemy pod lupę taką grę, którą ja już zakupiłem chyba dwa lata temu, natomiast dopiero niedawno miałem szansę ją odpalić. Mowa o grze Dungeons trzy. Jest to taka produkcja strategiczno-ekonomiczna i ona czerpie całymi garściami z kultowego Dungeon Keepera.
Lightning beams of light may darkness. I win satisfied.
W tej grze wcielamy się w wysłannika złego pana ciemności, a naszym zadaniem jest podbój bogobojnego i bardzo dobrego królestwa ludzi.
At last, they were able to carry the battle I will not to the
W tym też celu będziemy budować bazę, konstruować rozmaite pułapki oraz wysyłać nasze jednostki do walki.
just
Czy warto jednak tą grą się w ogóle zainteresować i czy warto w nią zagrać? Sprawdźmy. Pierwsze, co zobaczymy, jak zaczniemy zabawę właśnie w Dungeons trzy, to jest unikalność tej właśnie produkcji. Po tym, co usłyszeliście w wstępie, no to niektórzy mogli pomyśleć, że to jest taka w zasadzie typowa strategia, nie? Budujemy bazę i tak dalej, i tak dalej. Otóż nie. Od razu spójrzcie sobie tutaj na interfejs, pewnie widzicie tutaj już coś nietypowego.
the first
A no właśnie, ta gra ma dwie minimapy. Jedna minimapa cały czas pokazuje świat podziemi, jedna minimapa cały czas pokazuje powierzchnię. Ja wcześniej tutaj wspomniałem, że Dungeons trzy czerpie całymi garściami z Dungeon Keepera. Jeżeli w to graliście, to pewnie wiecie już, o co tutaj chodzi, natomiast pewnie wielu z Was nie miało szansy się z tym tytułem zapoznać. Dlatego od razu tłumaczę. My w Dungeons trzy jesteśmy panami podziemi.
Talia had conquered another hemisphere.
Gra oferuje nam więc tak naprawdę dwie mapy naraz.
This time, the extended
Mamy mapę podziemi, gdzie budujemy swoją bazę, kłując właśnie w skałach kolejne pomieszczenia, pilnując naszego serca bazy, oraz mamy także powierzchnię, tam pustoszymy ziemię bogobojnych i obrzydliwie dla nas dobrych istot.
Good grief, just shut up. Where were once again a huge banner shot into the sky and a
Pewnie przyznacie, że taki pomysł on jest całkiem oryginalny.
whether it the universe.
Oprócz oczywiście dbania o naszych podopiecznych, rekrutowania nowych oddziałów i budowania pomieszczeń, mamy też takich śmiesznych pimpków, którzy wydobywają dla nas złoto.
Have some there was yet conquered.
Ono jest podstawową walutą w grze.
On her way.
Wiecie, na czym jednak polega problem z tym złotem? Otóż ci fajni bohaterowie, którzy są tacy dobrzy, bogobojni, oni mieszkają sobie na powierzchni, bardzo chcieliby nam to złoto podebrać, więc to złoto trzeba chronić. Jak? Stawiając śmiercionośne pułapki, które zabijają niczego nie spodziewających się i chciwych herosów dobra. I ten pomysł jest fajny, natomiast najważniejsze tutaj jest, że taki system pozwala nam zerwać z takim tradycyjnym schematem strategii, wprowadza do formuły sporo pożądanej nowości. Oprócz tego gra nam oferuje całe mnóstwo jednostek, całe mnóstwo budynków. Dodajmy, że one się mocno różnią od siebie. Tutaj mamy sporo możliwości. Możemy na przykład postawić na armię szybko poruszających się goblinów, które mają naprawdę duży damage, ale będą mało żywotne. Albo możemy też wykorzystać martwych herosów dobra, żeby reanimować ich jako szkielety i rzucać się na przeciwnika mięsem armatnim. W arsenale mamy też chociażby czary, mamy sukuby, mamy pająki. Tutaj różnorodności w tej grze na pewno wam nie zabraknie. Ja wam powiem szczerze, że gdy zaczynałem w to grać, to trochę się złapałem za głowę, ile tu tego wszystkiego jest. Martwiłem się trochę, czy ja w tym po prostu nie zginę jak Andzia w kukurydzy Na szczęście nie zginąłem, z tym tytułem miałem naprawdę mnóstwo zabawy, bo ktoś bardzo mądrze to wszystko rozdysponował w kampanii. Tutaj do dyspozycji mamy kilkanaście misji, w których po kolei odblokowujemy nowe budynki, nowe jednostki i nowe funkcje. Nie zostajemy tak jak w niektórych grach od razu rzuceni na głęboką wodę, tylko ten tytuł po kolei nam takiego coś ciekawego dawkuje w niemal każdym nowym scenariuszu i to mi się bardzo podoba. Powolutku odkrywamy więc, co ta gra ma do zaoferowania, dzięki czemu nawet nowicjusze tutaj nie utkną. Co więcej, same te misje, o których ja mówiłem, one są zaskakująco ciekawe. Raz będziemy musieli zniszczyć cmentarze, żeby zrekrutować nieumarłych, innym razem naszym celem będzie napojenie ogra piwem, żeby ten zaczął grać na lutni i przy okazji rozwalił fortecę ludzi mieszczącą się nieopodal. No i tak jak tak teraz mówię, to pewnie by się wydawało, że ta gra ma nieźle popieprzony humor i niewątpliwie mielibyście rację. Powiem więcej, ten humor jest też naprawdę świetny. W Dungeons trzy mamy całe połacie takiego czarnego, ostro porąbanego humoru z całymi dziesiątkami nawiązań do innych gier. Tutaj przyznam, że w scenkach pomiędzy misjami nierzadko mi się zdarzyło naprawdę głośno zaśmiać, a w samej grze spotkamy chociażby kultową wioskę Tristram z Diablo, tutaj nazwaną akurat Twistram, czy Jainę Proudmoore znaną z gry Warcraft trzy. Tutaj ta Jaina została ochrzczona Jainą Overproud i jej nazwisko idealnie pasuje do jej porąbanego charakteru w tej grze. Na deser możemy też bezpośrednio sterować tak zwaną rąsią przestrachu, czyli taką latającą śmieszną rączką, dyscyplinować naszych podwładnych wymierzanymi raz po raz plaskaczami prosto w twarz. Widać, że ktoś, kto ten tytuł projektował, miał od początku pomysł właśnie, jak to powinno wyglądać, jaki tu powinien być humor, jak to wszystko fajnie spiąć, żeby coś wyszło z tego śmiesznego i jednocześnie nie było to żenujące. Tutaj to się w pełni udało, ja to mocno w tej grze cenię. To, na co chciałbym zwrócić waszą szczególną uwagę w tym tytule, to jest sposób, w jaki tutaj zaprojektowano rozgrywkę. Pamiętacie, jak mówiłem, że to jest gra dość nietypowa pod względem mechanik? No to jest tutaj jeszcze coś, za co ja osobiście jako fan strategii bardzo ten właśnie tytuł lubię, a czego może nie być widać na pierwszy rzut oka. Jeżeli gracie w gry strategiczne, no to pewnie wiecie, że większość z nich opiera się na takim schemacie. Na początku stawiamy bazę, tworzymy sobie silną gospodarkę, często siedząc w tej bazie bronimy się przed atakami wroga. Gdy już jesteśmy wystarczająco mocni, no to stajemy do boju i pokonujemy przeciwnika. Tak jest we większości gier strategicznych. Nie tutaj. Tutaj deweloperzy oprócz wspomnianego już złota zaoferowali nam też dodatkową walutę, czyli tak zwane punkty zła. One są potrzebne już na wczesnym etapie rozgrywki, żeby zakupić jakiekolwiek lepsze jednostki czy budynki. Skąd jednak to zło mamy wziąć? Otóż trzeba eksplorować powierzchnię mapy, czyli trzeba wyjść z bazy i atakować wioski ludzi. Zobaczcie, tutaj nie możemy tak jak w typowej strategii po prostu siedzieć na dupie i wydobywać surowce, bo nic nie zrobimy.
Tutaj już na początku rozgrywki musimy wyjść z tej bezpiecznej bazy, często posiadając właśnie niezbyt mocną armię, kombinować, żeby zdobyć te punkty zła, żeby normalnie się rozwijać. Dopiero gdy mamy wystarczającą ilość właśnie tych punktów zła, możemy przystąpić do rozbudowy swojej podziemnej fortecy. To jest niby takie proste rozwiązanie, tak? Natomiast dzięki temu rozgrywka w tym tytule od razu nabrała większego dynamizmu. To jest kolejny unikalny element Dungeons trzy, który bardzo sobie cenię i myślę, że wy też go docenicie. Jednak oczywiście, widzowie, Dungeons trzy nie jest pozbawiony wad. Pierwsza wada, jaką już pewnie sami zauważyliście, to jest sama grafika. No, tutaj mówię po prostu wprost, gra nie jest zbyt urodziwa, no i to po prostu widać. Ona świetnie to próbuje maskować swoim klimatem, jednak niestety nadal widać, że ani modele nie są za piękne, ani rozdzielczość też nie jest za wysoka. Jedyny plus grafiki to jest chyba to, że gra działa w sześćdziesięciu klatkach na sekundę i to by było w zasadzie na tyle. Znacznie większym problemem jednak niż grafika jest samo sterowanie. Pewnie niektórzy z Was powiedzą, że sterowanie na padzie w strategii jest zawsze z dupy. Otóż nie, bo tak jak pokazuje chociażby przykład Age of Empires dwa czy Halo Wars, można zrobić świetne sterowanie w strategii na padzie. No i tutaj może Was zaskoczę, bo w Dungeons trzy to sterowanie też jest całkiem niezłe. Ono zostało zaprojektowane całkiem fajnie, ono jest całkiem intuicyjne, natomiast zabrakło tutaj pewnych podstawowych rzeczy. Otóż w grze często zlecamy tym naszym kreaturom jakieś dodatkowe prace, jak na przykład produkcja pułapek czy produkcja many. Oni wtedy siedzą w bazie i tym się zajmują. Niestety, gdy wydajemy rozkaz, żeby nasze bojowe jednostki wyszły na powierzchnię, nie da się w żaden łatwy sposób oznaczyć tych jednostek, które mają do wykonania jakąś pracę, żeby jednak na tą powierzchnię nie szli i zostali w bazie. W praktyce więc za każdym razem, gdy zbieramy armię, trzeba ręcznie odznaczać paru kolesi, dokładnie pamiętać, którzy mają zostać w bazie, bo inaczej się okaże, że nikt tam nie będzie pracował. Ja wam powiem, że akurat dość często o tym zapominałem i potem mocno się dziwiłem. Czasem w tej grze zdarza się też to sterowanie przyciąć, czasem nie można wydawać komend, to też stanowi problem. To jest oczywiście mocno irytujące i w grze takiej jak ta, jak strategia właśnie, rzekłbym, jest to bardzo podstawowy, irytujący błąd. Mnie to bardzo dziwi, że deweloperzy tego błędu do tej pory nie poprawili. Pytanie więc, czy w Dungeons trzy jest warto zagrać? Jeżeli obejrzeliście całą recenzję, to na pewno znacie już odpowiedź. Jak najbardziej warto, bo chociaż są tutaj problemy, tak jak mówiłem, są problemy ze sterowaniem, grafika jest brzydka, to jednak ten tytuł ma tak wiele plusów, którymi skutecznie nadrabia swoje niedoróbki, że grzechem byłoby go wam nie polecić. To jest naprawdę dobra gra, zapewniająca mnóstwo fajnych, nietuzinkowych misji, całą masę ciekawych mechanik. Do tego to wszystko jest podlane takim znakomitym czarnym humorem, który towarzyszy nam przez całą grę. Ja wam powiem szczerze, przechodząc właśnie kampanię w Dungeons trzy, bawiłem się naprawdę świetnie, a samą grę zakupicie za kilkadziesiąt złotych, zarówno na Playce, jak i na Xboxie.
Do tego jest jeszcze całkiem sporo dodatków, ogólnie polecam, bo naprawdę moim zdaniem warto. A wy dajcie znać w komentarzach, czy graliście może w którąś grę z serii Dungeons, albo też jego protoplastę, czyli Dungeon Keeper. Jak zawsze czekam na wasze odpowiedzi, chętnie z wami w komentarzach pogadam. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Jeżeli on się wam podobał, to zapraszam was serdecznie do obserwowania kanału, bo takie filmy będą się na nim pojawiać regularnie. Gorąco dziękuję też wszystkim wspierającym kanał, jestem wam bardzo wdzięczny za okazaną pomoc. Dzięki właśnie waszemu wsparciu przygotowywane filmy na kanale mogą być jeszcze lepsze. Także dzięki panowie, pozdrawiam i trzymajcie się.